Siemaneczko, witam was już w tym pierwszym odcinku z gry Minecraft. Ja akurat chodzę już na noc, ja jestem KamilXD. A dzisiaj będziemy się wybierać po piasek, ale wcześniej idziemy spać. Ja mam lepszego moda. Tutaj już można sprawdzać. Nie. Dalej nie można. Jak się sprawdza? A nie. Ale tu się więcej przedmiotów może zmieścić. Tak. Mamy w końcu więcej przedmiotów do zmieszczenia. Tutaj. I tutaj możemy sobie szukać. Na przykład. O, to jest troszkę lepsze według mnie. Co to? Nie wiem co to. Wyłączymy sobie na razie. A więc teraz udamy się po święty piasek. Dobra. Który już oczywiście mamy. Dobra. A mamy co na podpałę? No, ale podpałka. Zaraz pójdę po następną. Yy, nie! To tylko to. Dobra, ja idę szybko. Zaraz przyjdę. Tutaj jest drzewko jakieś. Jakieś, ale jakie. W końcu kiedyś zainstaluję ten mod, że się ściąga. Ścina tylko. No a tak to... Jeden klocek. Idzie podpałka, kurde! A, pizza! Mamy pizzę. Szkło, jedno szkło. Dobra, podpałka. Pal się, bo to się szybko pali, ja idę po następny. Ym, o, się podkopię. Ale jedno drewno. To jest tak intrygujące, że jedno drewno. Ty, ale się sprawdziło. To jest święty dirt.
Musimy ściągnąć jak najwięcej drzew, żeby mieć na popałkę. Bo i tak będziemy dzisiaj iść na węgiel. A jakby co, to trzeba na razie szyby robić. Niosę drewno! Tam się jeszcze już, no kończy się, kurde. Następne drewno, następne drewno. Ale ja dzisiaj jestem szybki. Mhm. Łopata nam się skończyła. No to zaraz tam zakopię tak samo, tylko też. Dobra, dziękujemy. Idę, idzie drewno, idzie drewno, idzie, idzie już drewno. Następne drewno, już sobie wezmę to szkło. No jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć szkiełek potrzeba. Jeszcze trzy. Trzy szkiełka, a resztę piasku mogę sobie wyrzucić. Znaczy, no nie wyrzucić, to mam czas. A, się tu sobie dam wszystko. O, bruk mamy, będziemy sobie mogli tworzyć miecz. No, jeszcze jedna. Jeszcze weźmiemy jedno drewno i dziękuję bardzo. Już nie chcę więcej tego tracić. Boże, nie. Tutaj chcę dać. O. Drewno zawsze się przyda. Na razie wezmę sobie pizzę. Pizzy tam jeszcze mamy dużo. Yy, a co ja miałem zrobić? Yy, kurde. Yy, dobra, najpierw teraz sobie zrobimy lepsze rzeczy w ogóle już. Ułożymy sobie tak. Zrobimy sobie siekierkę kamienną. Mieczyk już też kamienny. Najwyższy czas. Ale na razie sobie ten skończymy. Mm, mm, mm. Dobra. Patyk. Proponujemy opcję patyk. Dobra, na razie sobie zrobię jeszcze z tego drewna.
Te dwa święte drewna. To są święte drewna, które pozwolą zrobić coś wielkiego. Coś takiego. Coś takiego potrzebnego do życia. Naprawdę. To. I też pozwolą nam zrobić taką świętą rzecz. Potrzebną do życia i śmierci. Wiem, lubię się popisywać. Ale się skończy, to się skończy. Dobrze. Teraz będziemy iść na cave'a. Tak. Tam był dziś cave, a ja... Ale najpierw sobie ubiję krówki, bo chcę najpierw trochę mieć tego. Mm. No też trochę żarcia i skóry, żeby sobie zrobić e, resztę zbroi. Bo gówno mi da. Dobra, chodź ty tu. Dawaj to wszystko, co tam masz. Chodź, teraz ty, no. Cześć, krowo. Nie jesteś tu jedyna, więc cię zabiję. No i oto miłość. Dawaj skórę, jeśli nie masz. Bo dostaniesz, kurde, zaraz. Gdzie te krowy? No kurde, tyle tu żarcia było. A mam pizzę. Slajd. Dobra, tam są jeszcze krowy. Nie uciekaj! I tak cię zabiję. Nie myśl o tym, że mi się nie uda. Wszystko mi się uda dzisiaj. Ja, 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 tralala. Dawaj skórę. Bo jest mi zimno. Lalalala. Dobra, zjem sobie. Dobra, gdzie są te krowy? Miały tu być krowy. O, tu są. Ała. Tam będę spadał. Tu jest święta rzecz. Ale najpierw was ubiję wszystkich. Mm, ała. Dobra. Mam cię i ostatnia krowa chyba, którą tutaj widzę. Dobra, krowa. Wiem, że jesteś tu ostatnia. Mm, na razie. Wiesz. Masz. Wiesz, to twoi koledzy. I ty będziesz też wśród twoich kolegów. Będziesz świętą krową.
Najświętszą krową, jaka istniała. Na razie na tym świecie, ale pewnie się jeszcze spełni tam dużo krów. Teraz wracamy szybko na chwilę do bazy. Boże, do bazy, do domku. Yy, zrobimy sobie tam skóreczkę. Myślę. A tu coś robiłem chyba. Czy ja tu drzewka czasami nie ścinałem? Ma jakieś zwidy chyba. Dobra, mm, idziemy do domku. A może jabłka jakieś spadły? Coś nie widzę. Skrzynka? No następna, idę po nią. Myślę, że zaraz będziemy kończyć odcinek, ała. Ale tej skrzynki to już nie wiem, skąd ona tu jest. To chyba ta nasza startowa. Ej, no. Czyli ja byłem tak blisko. Poszłem tam. Tam znalazłem drugą. A dobra, wezmę to wszystko. Kurde. <laughs> Mam żarcie, mam kurde żarcie. A się tak zdziwiłem, patrzę się, what the fuck, ja to już tu nigdzie nie widziałem. Hm. Ale się naprawdę, tu już się nie spodziewałem, że taka skrzynka będzie. Już dobra, dwie skrzynki znalezione. Ale teraz szybko do bazy. Jednak dzisiaj na cave'a sobie nie pójdziemy. Zaraz to zrobię w następnym odcinku. La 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 la. Dobra, jest tunika. Spodenki sobie. Op, op. Jeszcze mi potrzeba czapki, ale tak i tak fajnie. No, ja mi poszło sprawnie. Dobra, piszę ze Dobra, nie wiem ile już odcinek trwa, więc ja kończę. Zaraz nagram <laughs> trzeci odcinek. Dobra, więc siemaneczko, zaraz się spotkamy w następnym odcinku. Juziu.